Gala nic.
Aha. Nie, dodajcie klip z tego. To łatwa jest ta gra.
O!
Koledzy już tak chętnie nie pikują. No, trzeba zaznaczyć tylko Paweł, to jest jak w łóżku. Let's go! Paweł, no pikowanie, tylko pikowanie w tej grze. No stali tam, czekali na jebanie ogólnie.
I długa, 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 długa.
Ale ogólnie ten Herman zawsze miał dobre opinie. Chłop się spalił, rozumiesz? Zajął cave.
Wejdę do mida.
Leży z B. Ta ja będę szukał, Jarek, co?
Ja pomagam znowu.
Chodzicie?
Tak.
Zero ma, zero ma, ninja, ninja, ninja.
Ja zachodzę ze środka.
A nie krócił, a nie krócił.
Nice.
Corner. Let's go! Jeb trąbka!
Xbox 1.
Leży przed długą.
Last Xbox.
Czemu nie z Peworem i Tomem? Nie mam zwyczaju grać z kurwami.
Jak widz zapytał się, czemu z nami nie grasz, ze mną i z Tomkiem, to powiedziałeś, że z kurwami nie grasz.
<laughs>
<laughs> Tak powiedział?
Tak powiedział.
Mateusz, jak ty możesz tak o swoich kolegach mówić?
Ale jak to mam skomentować, Damian?
Jeszcze chwilę przed playoffami takie słownictwo.
Jak ja mam to skomentować? Jakie mam bramki, kurwa? Znaczy, no ja bym mógł powiedzieć, że to nie było do dwóch osób ogólnie, mimo liczby mnogiej, tylko tak, kurwa, odpowiedź tego wymagała.
Ale zachowałeś się trochę niemiło, wiesz, wobec nas.
No ale nie no, z kurwami nie gram, to jest ogólna sentencja, no nie gram z kurwami, no. Rozumiesz?
Pomnij, że tak powiem.
Zawsze. Dziadka dziś nie ma, inwalidy? O kim mowa? O Bartoszu? <laughs>
<laughs>
Ojej.
Tu, tu, tu.
Obiega nas chyba. O kurwa.
Kurwa.
Ej, to ja się o niego blokowałem. <laughs>
Twoje fragi,
Grajmy to.
I twoje fragi.
Mateusz. Twoje.
Zostawiłem ci dwa fragi.
Jeden!
Jezu!
Kurwa, biegaj tam, razem coś!
Tra.
Flashuję raz ci, dwa razy flashuję. Flashuję jeszcze raz, uwaga. Nie broi, broi.
Broi.
Broi, zabij go, wychyl.
O kurwa.
Czemu nie wychyliłeś? Pan.
Nie no, kurwa mać.
Aimbot chyba ty. Nie, nieśmiertelność.
Po prawej pod oknem.
O kurwa!
Ja pierdolę.
Co jest?
Nie mogę, nie.
Jesteś przy...
Widziałem top mida.
Dobra. Ja mam galę.
Nice.
Jezu.
Kurwa, fa.
Gala leży.
Jas.
Kurwa, ile on ma...
O kurwa mać.
Kiedy mu dałem, człowieku?
Ty masz 3 życia.
Chodź po więcej.
Ja się zagapiłem trochę.
Ej, ile ty miałeś?
Ile ty miałeś, kurwa? 14.
Pierdolę, Mateusz, ty masz 400 życia i wpis.
No dobre heady dał. <laughs> Ej, wskoczyłem! Wskoczyłem, ludzie! Ja pierdolę! Mamy to! A tak bez kitu chyba pierwszy raz od kilku lat tam wskoczyłem. <laughs> Kurwa! Kurwa! No nie, teraz kurwa! Teraz kurwa! No kurwa! Chcesz zakręcić skrzynkę? Zapraszam na Hellcase z kodem PAGO. Chcesz kupić lub sprzedać skin? Zapraszam na ShadowPay z kodem PAGO. Nie masz czasu i chcesz szybko sprzedać skin? Zapraszam na SkinPlay z kodem pago3.
Ja wracam już do cave'a z nimi.
Tak, to i daj mi 3, 3.
Pago już przebił.
Dosmokowali, dosmokowali.
Czekaj na nas, Pago, mamy smoka, jakby co.
Dildo zero ma.
Ja daję wam smoka do... Flash!
My mamy smoka, jakby co.
Kurwa mać. Ja wybiegam.
Dildo leży.
Bez gdzieś.
BS-em, za BS-em, za BS-em.
Wy jesteście kurwa niereformowalni, ja wam powiem.
Za BS-em.
Naprawdę.
Ogólnie prezydent Trump, on bierze ten sam preparat na włosy co ja.
Dzięki.
Ała!
Kurwa.
Ała, ale
Wypuścisz jej Pewor na długą?
a dostałem kurwa.
Podejdź na flesza
<laughs> Trafiony,
No.
i pójdę ja sobie przed Pewora pójdę.
trafiony, zatopiony.
Tylko za...
Uważaj sobie.
No masz kurwa... Gówno.
Jeszcze raz. Kurwa, zabiłem to słabsze ogniwo akurat.
Co to było?
Miałem wybuch po śmierci, umiejętność.
Ja patrzę kamery.
O!
No co wy żrecie, ty?
Gówno.
<laughs>
<laughs> Ja co żarłem?
Chyba ta.
Nic, no to co zawsze.
No.
Gówno. Kanapkę z kurczakiem i...
Bo walisz takie strzały, że...
Chłop ma, rozumiesz, że chłop ma deala, rozumiesz, z pudełkami, z jedzeniem i mówisz, że żre gówno.
<laughs>
O.
<laughs> Kolejna współpraca robi bye bye, Mateusz, no niestety.
Nie to...
Mateusz, co ty opowiadasz?
Już powiedziała bye bye. <laughs>
A. <laughs>
<laughs> No to dlatego powiedział.
Na drugi wyskoczył z
Ja bym spróbował. Może podejdziemy pod
Chodź,
boilera.
Pewor to AWP.
chodź, tak, chodź, zajdzie, chodź, chodź, podklikniemy.
Jest.
O kur...
Do B, do B, do B.
Nice, dobra, wyciągnięte.
Nie wiedział, co? Pewor nie wiedział o tobie.
Śmiesznie te staty wyglądają.
<laughs>
Dobra, Jarek,
Ale
Ty, no ja...
ile ci zapłacili, Jarek?
prowadzący, no prowadzący, Jarek.
Ile ci zapłacili?
Jajca, jajca, ty człowieku.
Karigan!
Stawiałeś coś, Jarek?
Spokojnie, ważne, że wygrywamy, panowie, ważne, że wygrywamy.
Tak, dobry wynik, jedziemy.
No ale prowadzenie top. Wiedziałem, że Nuke to jest mapa
A, dobra, mamy 8 rundek.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Jarka. Podchodź.
Uważaj, Tomek.
Kompy chyba jeden.
Cofam do was, na górę.
Chyba...
Ja patrzę ci drzwi, Tomek, ja patrzę ci drzwi.
Dobra, oni
Super, super, nice.
Dostałem heada.
radio tylko. Ostatni.
Drugiego.
Ja z wami już.
Nie wiem, gdzie jest ostatni.
Co tu się dzieje?
Jarek, bo
Może być.
Pago, ja ci
Kwadracie.
podejrzanie to wygląda.
wyjebałem dwie sztuki, ty.
Ja chowam kewa.
Pago, jakbyś zabił, miał -1.
Dwie takie c***y mi dałeś.
<laughs> Jakbyś tak by -1 miał?
Dobrze, ale Jaro się odblokował, zobacz.
Patrzę ci heaven.
Nie wiem, co on zrobił, ty.
Jakbyś mnie zabił?
No i -1 miał i on by mnie zabił?
Sabotażysta <laughs> prowadzący.
Ale Mati dobre dostały tam siła.
No dwie czopki to dostałem.
<laughs> Ty najlepsze.
<laughs>
<laughs> Nie mogę ze śmiechu na razie.
A jeszcze wyobraź sobie, że oni tupnęli na tym. Ja muszę zacząć powiarka. Tam jakieś unlucky chyba było. Ja też kobrę robiłem, tak biegałem lewo, prawo.
Nie wiem, człowieku.
I tak jedną pechę dostałem i 5 sekund później drugą.
Tak ja patrzę ci drzwi.
Dobra, oni radio, oni radio.
Super, super, nice. <laughs> Jaro jaka mina.
Ostatni.
<laughs> Jarek, ej!
Nie wiem, gdzie jest ostatni.
Ja z wami już.
No ten drugi to był mierzony już chyba.
Pago, ja ci wyjebałem dwie sztuki, ty.
Ja ci dałem dwie sztuki, ty. <laughs> No nie mogę. No nie mogę. Jarek, no ja nie wiem, czemu ty się tak cieszyłeś z tego, kurwa. To ty do końca rundy miałeś ten.
Wiesz, jak...
<laughs> A to ostatni. Ale bym sobie wyjebał, kurwa, kopa na łeb, gdybym...
Co zrobiłeś?
No co mogłem, no stałem jak kaczka i kurwa waliłem smoka na kucka. No nie mogę, no nie, ja nie mogę, sam ze sobą walczę, kurwa, i nie mogę, no.
Dobrze, dobrze.
O kurwa!
On more water.
Ja pierdolę! A to chodzi ta rączka chyba jakaś, kurwa, odpoczęła wczoraj.
<laughs> Wypoczęta, wypoczęta.
<laughs> Kurwa, fu, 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 lewo, prawo. A to stare jak świat.
Ja jestem już ej, przed tym.
Tak zwana pestka.
Pago, podsadź mnie, Pago, podsadź mnie, Pago, podsadź mnie, chodź szybko. Łok, łok, łok. Zasmokuj górę i podsadź mnie, zasmokuj górę i podsadź mnie, zasmokuj górę, Pago.
A ja nie wiedziałem, gdzie on chce. Czy tu chce jakiegoś boosta? Czy tam? Kurwa, nie wiem, o co mu chodzi tutaj.
I podsadź mnie. Podejdź, no podejdź, Pago, no podejdź, Pago, no podejdź, podsadź mnie na...
A na gniazdo?
Dobra.
No rusz się, no.
Zobaczymy, jak pójdzie na tym.
No dawaj!
Jak pójdzie na next.
Ja jebiesz, no dawaj!
<laughs>
Ej, ale nie po ojcu.
Stój tam, Ginny, stój.
No bo mi pierdoli, no. Dolny i górny i szakala.
Na chuj tam wracasz, już miałeś fraga, mogłeś wrócić.
No tak, tak.
<laughs>
No. Gala.
Stój tam, stój tam.
<laughs> Co?
Nice.
Kurwa!
Mówiłem, te hedy z dupy!
Ja pierdolę, nawet nie celował,
Nice!
Ja nie wiem, to
ty.
Ładnie, ładnie, ładnie.
tak ta gra wygląda.
Na biegu tam bombę mu dał. No, zajebiście.
No.
Taka jest ta gra.
Zajebiście.
Ja,
Mogą na biegu.
A ty się sami pytasz po co?
kurwa, staram się, truję się i zero fragów, ty.
Zobacz, jakie tu bomby na biegu wsiadają.
Elegancko, fajnie.
No trzeba plus W.
Pago misiu kolorowy, wlej oleju ciut do głowy, byś tą dupą już nie świecił, gdy z przedszkola idą dzieci. Już połowa 60, życzę tobie pięknej żony, knucie co masz 1,40 m, kończysz dzisiaj lat 30.